Ktoś musi kierować tą terapią. I w terapii strategicznej mam takie podejście, że to terapeuta kieruje, nie ciągnie ze sobą pacjenta, ale idzie obok pacjenta i wspólnie rozmawiają i idą w kierunku zmiany. Kiedy terapeuta stoi po stronie pacjenta i idą w kierunku zmiany, nie ciągnie, nie namawia, nie straszy, ale właśnie to służy temu, żeby właśnie zbudować odpowiednią relację i żeby ten pacjent zaufał i już na pierwszych sesjach jakby tworzy się taka silna więź, silna relacja, kiedy pacjent mówi, wreszcie ktoś mnie zrozumiał, bo zrozumiał, jak działa problem, tak? A nie dlaczego ktoś ma problem, bo tego nie wiemy. Ja nie wiem, dlaczego ta osoba ma problem, ale w tym momencie nie muszę wiedzieć, żeby mu pomóc. Nie muszę wiedzieć, dlaczego ma problem, żeby pomóc mu go rozwiązać. Czyli komunikacja, relacja, czyli to, jak ja buduję właśnie tą relację z pacjentem i trzeci, te techniki terapeutyczne. I często ktoś może myśleć, że terapia strategiczna są takie protokoły leczenia, tak? Że tylko technika i basta, i koniec. Nie, bez komunikacji, bez relacji nie działają te strategie. Są to zalecenia w trakcie sesji i po każdej sesji terapeutycznej dopasowane do tych błędnych, próbnych rozwiązań, których stosuje pacjent. Więc każda sesja, co ten pacjent zrobił do tej pory, żeby rozwiązać problem, analizujemy to i na podstawie tych błędnych rozwiązań daję mu odpowiednie 1, 2, 3 strategie. Tutaj mamy bardzo dużo strategii. Do każdego rodzaju problemu tworzone są ad hoc często strategie. Przede wszystkim jakby zaburzenia obsesyjno-kompulsywne jest widziane jako najtrudniejsze i powiem szczerze, że tutaj, jak powiem też w następnej kolejności o cecha terapeuty, terapeuta musi być po prostu ciekawy. Musi być ciekawy, musi wierzyć w siebie i przyznać się do błędu, że czegoś nie rozumie. Zrozummy to lepiej. Jak to działa, ta twoja kompulsja, że co, robisz tak głową cały czas, bo co musisz zrobić? Bo aha, bo musisz odganiać złą energię. Czy jak tego nie robisz, to ta energia cię obezwładnia. Okej, czyli jak to raz powtarzam? I po prostu z tą pacjentem wspólnie analizujemy ten problem, w którym on jest, wchodząc dokładnie w objawy, które widzimy przed sobą. I techniki terapeutyczne na przykład, jak pogorszyć sytuację, listy złości, mapa limitów, the worst fantasy, najgorszy scenariusz, właśnie restrukturyzacja, proszenia o pomoc, mowa milczenia, jest tego bardzo, bardzo dużo. Nie mogę Wam powiedzieć o wszystkich, bo to jest po prostu, to jest konsekwencja, to nie jest najważniejsze. Jeżeli nie prowadzimy dobrze dialogu, jeżeli nie tworzymy relacji, to pacjent się czuje zrozumiany, wysłuchany, który po prostu czuje się, ufa terapeucie i może się otworzyć odnośnie jego wszystkich problemów, bo wie, że nie będzie oceniany, krytykowany i tak dalej, to wtedy właśnie dopiero proponujemy różne strategie.